Czytanie z Księgi Wyjścia. Mojżesz wszedł na górę do Boga, a Pan zawołał na niego z góry i powiedział: Tak powiesz domowi Jakuba i to oznajmisz Izraelitom. Wy widzieliście, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie. Teraz, jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia. Lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Takie to słowa powiedz Izraelitom. Mojżesz powrócił i zwołał starszych ludu i przedstawił im wszystko, co mu Pan nakazał. Wtedy cały lud jednogłośnie powiedział: uczynimy wszystko, co Pan nakazał. Trzeciego dnia rano rozległy się grzmoty z błyskawicami, a gęsty obłok rozpostarł się nad górą i rozległ się głos potężnej trąby, tak że cały lud przebywający w obozie drżał ze strachu. Mojżesz wyprowadził lud z obozu naprzeciw Boga i ustawił u stóp góry. Góra zaś Synaj była cała spowita dymem, gdyż Pan stąpił na nią w ogniu i unosił się z niej dym jak z pieca i cała góra bardzo się trzęsła. Głos trąby się przeciągał i stawał się coraz donośniejszy. Mojżesz mówił, a Bóg odpowiadał mu wśród gromów. Pan stąpił na górę Synaj, na jej szczyt i wezwał Mojżesza na szczyt góry.
No jak, Mateusz? Udało się coś zjeść?
Chłopie, zjadłem sobie pyszną kanapkę z pomidorem, bo sobie przypomniałem, że jestem w ogóle na diecie i przydałoby się parę kilo zrzucić. Wiecie, jak to jest w tym zakonie, kurka, siedzisz cały czas. Słuchajcie, poważnie, przytyłem 14 kilo, więc dobrze, że zjadłem tą kanapkę.
O, to jest
Teraz możemy jechać dalej, także...
pierwszy krok na długiej drodze.
Nie, to słusznie, to słusznie.
Wyrzuć to potem. Nici z kurczaka.
Tak, będę pamiętać, jasne, tak.
O, jasne. Słuchajcie, tak jak rozmawiamy o tych czytaniach, już nam tak zeszło, czytaniach, które gdzieś tam dotyczą zesłania Ducha Świętego, są czytane przed zesłaniem.
To mnie tak bardzo zaintrygowało i przypomniało mi się to przez to, że jedziemy w pociągu. To czytanie z Księgi Wyjścia, to jest ten 19 rozdział, kiedy Bóg zawiera przymierze z ludem wybranym na Synaju. Wiecie, no absolutnie epicka scena. Bóg wstępuje na górę i rozmawia tam z Mojżeszem. Ta góra się trzęsie. Ona się do tego stopnia trzęsie, że można przeczytać komentarze, które sugerują, że gdzieś na terenie Arabii to powinno się szukać jakiegoś wygasłego wulkanu, bo to jest takie zjawisko po prostu, że ten Bóg się tak objawił, ta jego teofania była tak silna, że no to musi być jakiś ślad widzialny tego wielkiego grzmotu, wielkiego hałasu, który tam Bóg spowodował. A mówię o tym, bo kiedyś jechałem takim bardzo długim połączeniem, które było jeszcze opóźnione, do Gdyni na Opener z moim przyjacielem. To było jeszcze przed zakonem. Ja jestem takim dużym fanem Pearl Jamu. Jechaliśmy na koncert, wtedy Pearl Jam właśnie tam występował. I wiecie, jak to jest na takich koncertach, jest bardzo dużo tego nagłośnienia ustawionego na scenie. To chodzi o to, żeby było dobrze słychać, ale przede wszystkim, żeby w ogóle było słychać. To znaczy, to jest taka muzyka, która ma cię dotknąć, do żywego wręcz. Więc jest tak, że jeżeli stoisz przed tą sceną, to na początku masz takie wrażenie, że jesteś wręcz ogłuszony tym, ale generalnie słuchasz tego i świetnie się bawisz. Ale nie wszyscy mogą słuchać. I pamiętam z tego koncertu, ale też nie tylko, zdarzyło mi się gdzieś tam na jakichś innych też bywać, że czasem widziałem takie coś, co mnie bardzo rozczulało i też poruszało. I to też był jakiś taki mój plan, tak w ramach tych planów, o których rozmawialiśmy, które zostały zniszczone, że ja bym też moje dziecko, gdybym miał, zabierałbym je na koncerty, ale dziecka nie można tak po prostu zabrać na koncert Pearl Jamu, no bo jego uszy są zbyt wrażliwe, te jego bębenki jakby są zbyt mało rozwinięte i nie dadzą sobie rady z taką ilością decybeli, więc trzeba takiemu dziecku założyć takie wielkie nauszniki. One czasem wyglądają komicznie wręcz, ale przeuroczo przy okazji, bo są wielkie po prostu jak główka tego dziecka. I jest ten ojciec, wiecie, koszulka, tam oczywiście logo pierwszego albumu albo pierwszej trasy koncertowej, bo on był zawsze z nimi. Jest ten syn, no bo jak mógłby własnego potomka nie zabrać i nie pokazać mu tego, co jest dla niego w życiu takie ważne i co on tak kocha. I mówię o tym, wiecie, bo wydaje mi się, że tutaj jest właśnie taka sytuacja w tej Księdze Wyjścia, że zobaczcie, że mamy ten lud, który nie może podejść do góry. Nie, nawet Bóg mówi, Mojżesz mówi, nie podchodźcie, bo umrzecie po prostu. I oni się boją, tam się wszystko trzęsie, huczy, buczy, jest jakaś trąba. I ten lud nic nie słyszy. I mamy tego Mojżesza, który, wiecie, rozmawia z tym Bogiem. Jak to jest? Tutaj wali, po prostu jest huk wielki, wy tam macie Pismo Święte, to możecie sobie zerknąć, nie? Że to tam wszystko jest jakoś spowite dymem, ta trąba się przeciąga i staje się coraz donioślejsza, a Mojżesz mówi. Mojżesz mówi i rozmawia z Bogiem. Czyli mamy, wiecie, takiego rodzica, Mojżesza, który jest w stanie słuchać Boga. Z jakiegoś powodu jest w stanie słuchać Boga. Został przez tego Boga wybrany i ten Bóg do niego mówi i jego bębenki sobie dają z tym radę. W sensie on jest jakoś przystosowany przez Pana Boga do tego, żeby być w stanie to odebrać. Nie? Łapiecie to metaforę. No i na rękach on ma ten lud wybrany, który dopiero co wyszedł z Egiptu, który, wiecie, no widział to, co ten Pan Bóg tam robił w tym Egipcie. Wszystkie plagi. Jak on po prostu zmiótł tego faraona i jego wojsko. No i wiecie, ten lud ma tego doświadczenie. Widzi, że ten Bóg przychodzi na tą górę. No to jest zupełnie naturalne, że on się boi. Że oni wszyscy są no absolutnie w ogóle przerażeni tym, bo ten Bóg chce mówić. W ogóle są nieprzystosowani do tego, żeby słuchać Pana Boga. Ale ten Pan Bóg, zobaczcie, że im obiecuje przez Mojżesza, mówi, ale spokojnie, jakby będziecie mogli mnie słuchać. Ja was sobie wybrałem, będziecie moim ludem świętym, ja was uświęcę i dam wam taką możliwość, że będziecie w stanie mnie usłyszeć kiedyś, nie? Jak dojrzejecie. Jeżeli będziecie słuchać mojego prawa i nakazów i tak dalej, nie? Łapiecie to mniej więcej tą metaforę.
Tak, tak.
Super. Tutaj się Mateusz ze mną zgadza? Póki co? Nie, nie ten?
Póki co nie dopatrzyłem się żadnego błędu.
Nie, <laughs> nie naciągam nic.
Myślę, że jest dobrze.
W logice metafory.
Super, no więc jakoś nie jesteśmy w stanie słuchać tego Pana Boga, nie? I mamy te słuchawki. Jest ten Mojżesz i Mojżesz dostaje prawo, przekazuje to prawo i to prawo ma rozwijać ten naród wybrany, żeby ten naród wybrany kiedyś mógł ściągnąć te słuchawki. No i mówię o tym, bo w Piśmie Świętym jest jeszcze druga teofania, która dzieje się w takiej zupełnej ciszy w Betlejem. W Betlejem nic się nie trzęsie. Nie ma żadnego, wiecie, żadnych trąb. Tam jest bardzo spokojnie. I przychodzi na świat Bóg, czyli już nie ktoś, kto jest przyjacielem Boga, tak jak był Mojżesz. Już nie ktoś, kto mógł rozmawiać z Bogiem twarzą w twarz, ale ktoś, kto zna Boga, kto jest z Boga, kto jest w ogóle Bogiem, nie? Słowem. I ten Bóg ścisza głos, nie? Że on do tego stopnia ścisza głos, że jak bierze człowieka do siebie i zaczyna tego człowieka nauczać, nie? Przygarnia swoich uczniów, jak zaczyna mówić do tłumów, to ci ludzie są w stanie go słuchać. Zobaczcie, że to jest ta sytuacja. Bóg jest na ziemi, ale nic się nie trzęsie, nikt się nie boi. Wszyscy go słuchają, nie? Jakby Pan Bóg pozwala nam zdjąć słuchawki, ale my dalej jesteśmy na tym etapie takiego bycia dzieckiem, że trochę cały czas nam się te bębenki nie rozwinęły, to Bóg się ściszył, nie? No ale mimo wszystko to jeszcze nie jest koniec tej metafory przeciągniętej, bo zobaczcie, że jest tak, że kurczę, no dobra, nie?
Mhm.
Tak jak ten Izrael, no nie mógł słuchać tego Pana Boga, więc dostał prawo od Mojżesza. No i co oni zrobili z tym prawem? No pomnożyli je po prostu po stokroć, dodali mnóstwo zakazów, nakazów i przychodzi Pan Jezus i na nowo wyjaśnia to prawo. Jakby mówi, o co tutaj chodzi, jak, że to nie jest ta litera, tylko tam jest duch. Jakby przychodzi i tłumaczy. No ale dalej jest jakieś wielkie niezrozumienie. No i tutaj nawiązujemy do zesłania Ducha Świętego. I jak żeby inaczej, trzeba to spiąć tą historię,
Jak żeby inaczej.
Mhm.
że zobaczcie, że Pan Bóg to, co robi, To posyła Ducha Świętego, który będzie wyjaśniał nam to, co zostało nam objawione, co nam Pan Jezus powiedział. No bo kurczę, jest ta sytuacja taka zupełnie absurdalna, kiedy Chrystus umiera i potem uczniowie idą do Emaus, spotykają Jego zresztą jako wędrowca i jeszcze mu mówią, no chyba jesteś jedyny, który nie rozumie, co się wydarzyło. A paradoksalnie jest jedyny, który akurat rozumie, jak się okazuje, ale chodzi mi o to, że nie jest problemem to, że my nie słyszymy Boga. Nie? Bo faktycznie, bo Pan Bóg przeszedł nad tym problemem. Nie? Pan Bóg wpierw mówił przez pośredników. Zobaczył, no nie, no to wyślę ostatniego pośrednika, mojego syna, który będzie mówił do was tak, że będziecie mogli to słyszeć i to ja będę do was mówił. No i dalej jakoś nie poszło, nie? Bo lud jeszcze tego nie zrozumiał, więc, ale Pan Bóg miał to oczywiście wszystko przemyślane, zaplanowane, więc wysłał jeszcze Ducha, który nas oświeca i który jakoś do nas mówi. No i tutaj jest moje pytanie, moja zagajka do was w takim razie, bo jeżeli mamy taką metaforę tego koncertu, powiedzmy, tego czegoś takiego wielkiego, że Bóg do nas mówi, to jak wy to czujecie, te konkretne etapy? Może jakoś macie coś takiego, co was zaczepia w tym, nie? Że myślicie sobie, że czasem ten Bóg był takim właśnie takim Bogiem krzyczącym, że musieliście założyć jakieś nauszniki, bo nie byliście w stanie tego wytrzymać. Albo że właśnie Bóg mówi do was bardzo cicho, ale no nijak w ogóle nie rozumieliście, co On mówi. Bo no niby proste słowa, ale nie było wiadomo, co z tym zrobić. A może właśnie było tak, że coś usłyszeliście i doskonale wiedzieliście, co zrobić. Nie wiem, łapie was coś tam jakoś, coś?
Mnie łapie, ale w ogóle mnie łapie ten sam obraz tego koncertu. Uważam, że jest świetny, bo no, też mam takie doświadczenie, pewnie jak się domyślacie, że no, wielokrotnie gdzieś uczestniczyłem w koncertach, gdzieś na festiwalach, po prostu na Woodstocku, Pogo w pierwszym rzędzie. I to było o tyle fajne, że jak się bawiłem, to nie słyszałem, że to jest tak głośno, nie słyszałem, że to mi rozwala bębenki, nie? Tylko byłem jak w transie, nie? Po prostu tańczyłem, nie? I się dobrze bawiłem. Ale za każdym razem, kiedy już wracałem z tego koncertu, z tej dyskoteki, nie? Z imprezy jakiejś do domu, to po prostu było takie piszczenie w uszach, że nie mogłem zasnąć, nie? I leżę, słyszę piszczenie w uszach, ale przy okazji to piszczenie cały czas mi przypomina o tym, że ale się dobrze dzisiaj bawiłem, nie? I tak... I to jest bardzo ciekawe, bo to jest moment ciszy, nie? Że w tym momencie, kiedy leżę na tym łóżku, jest cisza, ale ja słyszę jakiś pisk, jakieś coś takiego, co mi cały czas przypomina o tym spotkaniu, o tym koncercie, nie? I z Bogiem trochę też mi się wydaje, że tak jest, że kiedy Go spotkam, to To wracam gdzieś do tego wydarzenia, nie? Ja tak, jak mam wątpliwości w swojej wierze, nie? No to lubię wracać gdzieś do tych takich akcentów, gdzie właśnie Bóg mi się objawił, nie? Tak, że kurczę, widziałem go namacalnie. No i gdzieś tak pierwsze takie doświadczenie, ale to będę ja tylko gadać. Może wy tak macie jakieś takie doświadczenie, a ja może potem wam powiem, bo...
Napięcie.
Wiesz co, mi się to skojarzyło, co mówisz, z takim pierwszym mocnym, mocnym głosem, nie?
Najlepsze na koniec.
Gdzieś przy poznawaniu Boga.
No.
Nie wiem, czy to jest reguła, ale wydaje mi się, że często, często tak jest, u mnie tak było, że jak jest ten taki gdzieś początkowy etap poznawania Pana Boga, w sensie taki, wiecie, na serio, tak świadomie bardziej, nie już tam, że tylko z rodzicami się chodziło do kościoła i tak dalej, i tak dalej, tylko że gdzieś tam samemu w sobie podejmuję taką decyzję, że chcę w tą wiarę pójść, no to, że te początki rzeczywiście często są takie, że Pan Bóg gdzieś działa z takim właśnie grzmotem, z takimi, że jest hałas, jakby dzieje się, że to jest takie mocne, często intensywne jakieś doświadczenia, często przez emocje, nie? Że czujemy wtedy jakoś bardzo takie prowadzenie Pana Boga, jakieś różne, że On działa po prostu w naszym życiu tak namacalnie. Ale z drugiej strony mam też doświadczenia takiej ciszy. I to zarówno tak na co dzień, jak i przy takich momentach jak zatrzymanie na modlitwie, ten element ciszy, gdzie tam też spotykam Boga. I myślę, że to jest takie, ja na to patrzę trochę jak na taki proces, w sensie, że no tu mamy ten Stary Testament, Księgę Wyjścia, a potem było przytoczone Emaus, czyli już Nowy Testament, że Biblia to jest nie historia dialogu Boga z człowieka z Bogiem, którą opowiada człowiek, nie? Wiadomo, że jako z natchnieniem Ducha Świętego, ale on gdzieś to opowiada i to ewoluuje po prostu te rozumienie tego, jak człowiek odbiera Pana Boga. I tu widzę też takie przejście, nie? Że na początku Pan Bóg trochę do nas się zniża, powiedzmy, czy daje nam takie rzeczy, które nam na start będą łatwiejsze, żeby go gdzieś tam zauważyć, takie różne bodźce, a stopniowo nas prowadzi jednak do takiej, myślę, bardziej ciszy, czy do takiego właśnie, że zaczynamy go słyszeć w tej ciszy. Od tych...
Czy nie jest tak, że czasami narzekamy, że Panie Boże, czemu do mnie nie mówisz? A już coś takiego było, że Bóg do nas przemówił w jakiś sposób, tak jak do tego Izraela, przez jakieś okoliczności, a teraz chce mówić bardziej subtelnie i mówi gdzieś do naszego serca. I właśnie to jest potrzebne, żeby wsłuchać się też I w Ducha Świętego, który to pomaga usłyszeć. I tylko pytanie, jak to zrobić teraz, jeśli jest takie przejście, nie?
A no tak, zobacz, że kurczę, widzisz, że sam odkrywam w tym, co powiedziałem, jakąś głębię, <laughs> ale że faktycznie, że jakoś łatwiej jest tego Pana Boga poczuć w tym Wyjścia 19 na przykład, nie? Że góra się trzęsie, Bóg zstępuje, jest obłok dymu, idzie Mojżesz, dostaje prawo, jakieś tablice.
Mhm.
To jest w ogóle, wiecie, no to jest wydarzenie, nie? Gdzie była ta erupcja tego wulkanu, nie? A w Nowym Testamencie rodzi się jakieś dziecko, potem dorasta, potem coś mówi, a my go znamy, przecież to jest Józefa.
Mhm.
W ogóle co on może mieć ciekawego nam do powiedzenia? Kim on jest?
Choć była gwiazda, nie?
Tak, tak, ale żadnej takiej tej, nie?
Betlejemska, która...
Żadnej takiej, tak, to się wszystko tak bardzo subtelnie dzieje, nie?
Ale w ciszy.
Że Pan Bóg się właśnie tak ciekawie ścisza, że aż można zwątpić, czy to na pewno Pan Bóg. Tak sobie myślę, że jak czasem do mnie Pan Bóg mówi, to myślę, czy to jest Pan Bóg, czy to po prostu ten brat coś sobie wymyślił.
Mhm.
<laughs>
To jest klasyka w zakonie.
Może to jest ważne, żeby nas uczyć takiej wrażliwości na te cichsze dźwięki, kiedy Pan Bóg mówi. Ja mam takie doświadczenie, że takie mocne wydarzenia, mimo wszystko, chociaż jakoś nas dotykają, to i tak się w pewnym momencie, wiecie, tak rozmywają. Wiecie, ja tak parę razy miałem, że jakoś bardzo mocno doświadczyłem działania tego Pana Boga w swoim życiu, ale trochę czasu minęło, przyszły jakieś trudności i to stopniowo się zaczynało rozmywać. I to było dla mnie niesamowite, że mówię, kurczę, ja jestem pewien, że to było takie mocne i tak dalej, a bywały takie momenty, że już zaczynałem to podważać, mimo wszystko. Mimo tego, że to było silne, jakoś dla mnie jednoznaczne, to jakieś różne trudności powodowały, że to się coraz bardziej zaczęło rozmywać. I dla mnie może ten kierunek w stronę tej ciszy miałby raczej pomóc, żeby nie budować tylko na tym, co jest właśnie takie głośne, przykuwające uwagę, takie mocne. Bo jak tego potem zabraknie, to żebyśmy też jakoś potrafili tą relację budować, nie?
Chociaż ja jestem, drugi raz już tutaj się wtrącam.
Broń tutaj koncertów. Tak.
Znaczy tak, zasadniczo się zgadzam, że to jest w ogóle fajne, że Bóg mówi głośno i cicho. Nie wiem, czy, tak się zastanawiam, bo zarzucę temat, czy faktycznie to zawsze jest rozwój z głośnego do cichego i to ciche jest lepszy trochę. Bo z jednej strony oczywiście możemy powiedzieć o tym, no w ogóle bardzo często mówić, że Bóg mówi w ciszy, ta cisza w liturgii, w ogóle, nie? Dużo o tym można mówić i to jest piękne i ważne i Bóg mówi w ciszy niepodważalnie, ale czy to jest cała prawda, nie? W sensie, czy... Ja bardzo, bardzo lubię, jest taki raper chrześcijański, Cukier, i ma taki jeden kawałek, w którym mówi, że właśnie ludziom się wydaje, że on mówi tylko w ciszy i że mieszka po prostu w kaplicy, póki nie przeżyją pięćdziesiątnicy, nie? W sensie tego, o czym zresztą, do czego gdzieś idziemy, nie? Że przecież tam był po prostu walnięcie gwałtownego wiatru, nie?
Szum gwałtownego wiatru.
To po prostu był konkret, nie? A to już jest Nowy Testament po zmartwychwstaniu, to nie jest tak jakiś tam etap, nie?
Czyli to też jest coś ważnego, nie? I wydaje mi się, że znowu powtórzę może frazę, o której gadaliśmy w poprzednim temacie, że jakby pozwólmy Bogu być Bogiem, nie? W sensie, że naprawdę On potrafi mówić w ciszy, potrafi mówić w walnięciu porządnym wiatru, nie? I że jakby jedno i drugie jest jakimś sposobem tego jego dialogu, nie? Z człowiekiem.
Tak. I w ogóle Rudolf Otto napisał tą słynną książkę Świętość, nie? I on właśnie nie tyle wyróżniał tą głośność Pana Boga i cichość, nie? W której się z Nim spotykamy, tylko on opisywał w ogóle doświadczenie religijne, doświadczenie jakiegoś obcowania z Bogiem, nazwał to numinosum, ale mniejsza z tym, wyróżnił, że generalnie są dwa rodzaje tego doświadczenia Bożego. Albo jest to jakaś tajemnica przerażająca, mysterium tremendum, albo jest to mysterium fascinans, nie? Czyli no właśnie coś, co mnie fascynuje, nie? Ale zawsze to jest jakieś wejście w tajemnicę, nie? I gdzieś ten opis z Księgi Wyjścia to jest właśnie par excellence, <laughs> nie? To po prostu mysterium tremendum, nie? I bojaźń Boża, nie? I co teraz mało się mówi o bojaźni Bożej, mam wrażenie, w Kościele dzisiaj, ale no jest ona ewidentna, kiedy ktoś ma jakieś takie doświadczenie bojaźni Bożej, właśnie z tego doświadczenia głośnego tremendum w jakiś sposób, ale no właśnie rozwija się ta relacja gdzieś potem, to może bardzo dobrze owocować, nie? Że ma się doświadczenia i Boga głośnego, i Boga w ciszy, kiedy się z Nim spotykam na modlitwie. Coś takiego, co ja w ogóle absolutnie podziwiam, to jest to, że no, Bóg jakoś potrafi dotrzeć do każdego z nas na tyle sposobów, nie? I do każdego inaczej, nie? Że dla każdego będzie inne to doświadczenie właśnie po którym czuję bojaźń Bożą, albo po którym czuję jakąś fascynację Panem Bogiem, nie? Milion jest tych sposobów, nie? I w ogóle to jest niesamowite, że ja tak lubię, jak siedzę na mszy i patrzę sobie na tych wszystkich ludzi siedzących w ławkach, myśleć o tym, kurczę, jakie oni mieli doświadczenia, nie? Takie różne historie, które ich doprowadziły tutaj, że są teraz ze mną podczas tej Eucharystii i się modlimy o jedność, nie? Przyjmujemy jedno ciało.
Ja jeszcze może a propos tego podzielę się takim moim doświadczeniem z zeszłego roku, ze Służewa, gdy byliśmy na nowicjacie. To pamiętam, że w trakcie Triduum dla mnie takim mega właśnie mocnym w tym kontekście doświadczeniem był moment, kiedy była adoracja krzyża, Wielki Piątek. I tam zostałem zmieniać slajdy, nie? Jak tam schola ładnie śpiewała, więc miałem taki przywilej. I pamiętam właśnie, że siedziałem sobie tam przy tym zmieniaczu slajdów i sobie pozwoliłem właśnie popatrzeć na tych ludzi, którzy podchodzą, nie? Ludzie starsi, ludzie młodsi i każdy, dosłownie każdy inaczej jakby podchodził do tego krzyża. Inaczej tam gdzieś całował, schylał się, był dłużej, krócej, nie? Ale tak patrzyłem na to i to było dla mnie jakieś takie, no bardzo dotykające, nie? Mam trochę ciary w ogóle, jak sobie jeszcze o tym myślę, nie?
No dzisiaj to właśnie też mam ciary.
Nie? I to jest jedna rzecz bardzo ciekawa, że właśnie każdy był w tym trochę inny A druga rzecz, a propos jeszcze tego misterium, że między Bogiem a nimi każdym było coś innego, czego ja już nie widziałem, nie? W sensie nie byłem w stanie zobaczyć, nie? I to jest jakieś takie piękne.
Czy może to jest jakiś taki, wiecie, jakaś taka forma naszego rozwoju, naszej wiary. Być może to w ogóle są procesy, które cały czas przechodzimy, że jak masz tych ludzi w tym kościele, na tym Służewie powiedzmy, to oni wszyscy przyszli że tak powiem, na to samo wydarzenie teofanii, nie? Na to samo objawienie się Boga. I jedni z nich mają te słuchawki, bo nie są jeszcze w stanie tego usłyszeć po prostu. Ich uszy są takie, że niedostosowane po prostu, że jakoś ich to, nie wszystko może do nich dotrzeć, nie każdy dźwięk, ale tu przyszli, może ktoś ich doprowadził, może to jest właśnie to małe dziecko, nie? Na ramionach ojca, który jest wielkim fanem tego, kto to organizuje, to wydarzenie, nie? I chciał zabrać z konieczności swojego syna, może to być przyjaciel, nie? Który zaprowadził swojego przyjaciela, nie? Chłopak, dziewczynę. Są też tacy, którzy już nie mają słuchawek, już słyszą, ale jeszcze jakoś, no wiecie, jakby słuchają i nie słyszą, nie? Że Pan Jezus do nich mówi, dialoguje z nimi, oni wchodzą w ten dialog, ale generalnie nie wszystko tam im się klei, ale są tam, nie? Że słuchają i przyjdzie taki moment, że zaczną rozumieć. No i ta trzecia grupa, <laughs> która powiedzmy, że słucha i rozumie, że dostaje to od Pana Boga, to zrozumienie tych słów. No i może tak o sobie myślę już, że ja kurczę jestem w tych trzech grupach tak równocześnie. Czasem mam te słuchawki, bo jakoś tak za głośno, czasem wydaje mi się, że wszystko rozumiem i odważnie zostawiam to, co chciałem, idę do zakonu, a czasem jest tak, że czy realizuję właśnie jakieś pomysły mojego przełożonego na wakacje.
Mhm. <clears throat> No na przykład.
A czasem jest tak, że nijak tego nie rozumiem. I mówię, że no dobra, no to ładnie to brzmi wszystko, ale to w ogóle bez sensu.
Mhm.
Nie? <laughs> Naprawdę to.
Mhm. No ja też właśnie, ja się zgadzam z tym, że Bóg może mówić głośno, może mówić cicho do nas. Natomiast odnosząc się do tego, zależało mi na tym, żeby jakoś wypunktować, powiedzmy, tą głośność, bo to jest takie moje subiektywne poczucie, że łatwiej nam, jak będziemy patrzeć tylko na głośność, na takie ważne wydarzenia, zapomnieć o tym, że Bóg jakby nie jest tą głośnością, nie? Czyli Bóg nie jest tą burzą, tymi grzmotami, które tam są, że tymi wszystkimi takimi mocnymi zjawiskami, tylko to jest jakiś środek wyrazu, którego nie on używa, żeby po prostu się z nami porozumieć. Oczywiście z ciszą, myślę, też jest tak. No, Bóg też nie jest ciszą. Jakby Bóg jest miłością, nie? A cisza jest takim środkiem wyrazu, którym się może z nami komunikować. Ale to myślę jest jakoś ważne, nie? Żeby Nie zapomnieć o tym, że te różne zjawiska, te mocne, głośne rzeczy, to nie jest Bóg, tylko to jest jakiś punkt zaczepienia dla nas, nie?
Mi się wydaje, że czasami możemy mieć te przysłowiowe słuchawki wtedy, kiedy już ich nie potrzebujemy mieć. I przez to nie potrafimy usłyszeć Boga. Czasami może być odwrotnie, że powinniśmy je może założyć, a nie mamy. I dlatego, czyli o czym to mówi, że jakoś tak się przyzwyczajamy do takich sposobów naszych słuchania Boga, życia z Nim, że faktycznie czasami nie potrafimy Go usłyszeć i dostrzec, że On działa jakoś inaczej, że działa bardzo różnorodnie.
A to jest ładne, już takie poważne.
No.
Podoba mi się. A to tak, żeby trochę jednak pociąg, droga. Wybieracie się na jakiś koncert?
Wiesz co, tutaj u nas Dol co chwilę organizuje jakieś koncerty, <laughs> więc na pewno.
Do koncerty?
To są jakieś lokowanie produktu.
W Bazylice.
<laughs>
Chyba inne koncerty niż te, o których mówiliśmy początkowo, ale tak opowiadasz, Łukasz, o tych koncertach, no ja nigdy nie byłem na żadnym koncercie, ale jestem aż po prostu żywo zainteresowany. Może pora to zmienić właśnie.
Napisz na wakacje w planach, że chciałbym się wybrać na jakiś koncert.
Propozycje.
Może teraz się ojciec magister zgodzi, no.
Na pewno.
Widzicie, nie opowiedziałem wam o tym, co chciałem <laughs> powiedzieć a propos tej głośności Boga, ale może przy następnej stacji.
Przy następnej stacji.
Cieszymy się, że jesteś z nami. Dzięki Wam tworzenie treści takich jak te jest możliwe. Możesz pomóc nam realizować naszą misję poprzez Patronite dominikanie.pl.